Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Dexerusz i witam was w naszej serii Minecraft Tajemnice Smoków. Słuchajcie, seria, w której odkrywamy tajemnice smoków, nowe lądy i wiele, wiele, wiele więcej. Na samym starcie oczywiście zostawcie subskrypcję razem z dzwoneczkiem, jeśli dalej jeszcze tego nie robicie, bo chciałbym do, do wakacji dobić trzy tysiące widzów. Raczej to już jest nierealne, ale bardzo bym prosił, kto jeszcze nie subskrybuje, a ogląda ten kanał, żeby zasubskrybował, bo dalej sześćdziesiąt procent oglądających ogląda i nie subskrybuje. Także chciałbym to zmienić, zasubskrybuj koniecznie ten kanał. I oczywiście zostawcie tutaj, no powiedzmy, że te trzysta łapek w górę znowu, to będzie kolejny odcinek, prawdopodobnie w czwartek, także mam nadzieję, że zostawicie. Możecie jeszcze napisać jakiś kom- kreatywny komentarz i oczywiście słuchajcie, na, e, nazwaliście w poprzednim odcinku, bardzo dużo było imion, ciężko było wybrać, ale najwięcej imion było, żeby właśnie ten nasz, o właśnie, tutaj jest, żeby ten nasz smoczek tutaj się nazywał Robo, więc od dzisiaj się nazywa Robo, bo no było kilka tam propozycji, propozycji, że jakiś B B osiem, jakiś R dwa D dwa czy coś, ale najwięcej właśnie było na Robo, e, coś tam dalej z robotami i tak dalej, więc Robo było najczęstszym imieniem e, dla tego smoka i takie też oto właśnie wybrałem. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wam się spodoba i nazwajcie więcej tych smo- smoków. Zaraz. Chciałem powiedzieć, że jeszcze nazw- że jeszcze te Night Stalkery nazwaliście. Co tu jest grane? Robo? Co to jest? Krew jakaś? Co to są za jakieś ślady? Nie, to nie jest krew. Chwilę, czy ja to mogę czymś sprawdzić? Halo, łopatą albo coś? Nie no, jakoś tego... Kurde, czy wszystkie smoki są? Halo. Dobra, to są te z tej świątyni, to, to są wszystko samice. Będę musiał je jeszcze e, wytresować albo coś w tym stylu. E, dobra, Night Stalkery są, Alfa jest, e, nasz e, Gnatochrub jest, e, kolejny Night Stalker, właśnie tu teraz nie pamiętam, który jest który, ale wiem, że nazwaliście je właśnie, było bardzo dużo fajnych imion i na pewno e, tam jakieś fajne wybrałem, to wam zagwarantuję. Tutaj jest nasza mumia, nasze gromogrzmoty, a tutaj co? Czemu się nie wyświetla? Halo? Co tu jest za sm- Halo? Co to były za smoki? Czekaj, chwila. Zaraz, zaraz, czy mi smoki jakieś uciekły? Halo? Robo, widziałeś cokolwiek? Eee, których smoków nie ma? Halo, wszystkie s- Co jest grane? Ej, no wszystkie smoki są, a tutaj... Chwila, jakich dwóch smoków może nie być? Eee, nie no, tutaj się przecież nigdzie nie schowały, to jest raczej... Raczej pewne. Co, jest gdzieś na zewnątrz jakieś... Czy, czy ja po prostu... Nie no, łatka... Od łatka... Nie no, łatka jest... Franki jest... Draco tutaj też jest. Szczerbek, jesteś tam u góry? Nie no, jesteś, zaraz. To jakiego smoka nie ma? Tęczuś też jest. Chwila. Eee, zobaczę moje poprzednie odcinki, słuchajcie. I sprawdzę, którego smoka tutaj nie ma, bo aż jestem... Kurde, nie mam poj...
Serio? Robo? Ty tak naprawdę? Słuchajcie, nie mam totalnie pojęcia, jaki to smok, także szybko przejrzę tylko e, moje stare odcinki, no i zaraz zobaczymy. Okej, a więc już wiem, to były krzykozgony. Gdzieś mi krzykozgony... O nie, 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 nie wychodź. Robo, nie wychodź tak. E, to były krzykozgony, tego jestem pewien. E, widziałem na odcinku. A to gdzie one w takim razie są? Że one nie mają jak stąd odlecieć nawet. Niby jak? Przecież smocze kule tu... Co to w ogóle są za ślady? To po krzykozgonach. Wiem, że jakieś tam czerwone ślady mają, ale nigdy takich śladów nie zostawiały. Chwila. Ewentualnie tędy mógłby jakieś wylecieć, no ale przecież drzwi są za małe, żeby one wyleciały. Gdzie one tu mogą być? Halo? Smoki? Widział tu ktoś? Chwila. Ja sobie pójdę po moją elytrę. Co jest grane? Perła, łatka, widziałyście tu coś może? Eee, albo nie, wezmę łatkę. Łatka. Dawno na tobie nie latałem. Chodź. Chodź, pójdziemy na... Eee, znowu musimy moich smoków. Czemu za każdym razem to są moje smoki? Czemu za każdym razem jakiś z moich smoków musi zniknąć? Albo coś w tym stylu. No halo, no. Kurde. Jak nie, jak nie jakieś moje tam smocze jajka, nie jakieś... O! Kolejny ten. Kolejny znak. Łatka? Czekaj, to jest w ogóle świeże? Nie jestem nawet w stanie sprawdzić, czy to jest świeże, czy nie. Ej, to, a to może tu jest jakieś więcej tych znaków. Chwila. Łatka, sprawdzimy to. Chodź, chodź, kurczę. O, chwila. Czy tu są kolejne? Czy mi się tylko wydaje? Są kolejne, dobra. Łatka. No i co? Eee, czekaj, łatka, spróbuj to obwąchać. Sprawdź. Eee, sprawdź, gdzie jeszcze. Obwąchaj to. Tutaj masz? Eee, nie no, to nie jest świeże chyba. To się musiało jakoś w nocy chyba stać, albo coś w tym stylu. A dopiero jest dzień. Eee, czy tutaj gdzieś są jakieś... Łatka, obwąchałaś to już? Cholera, tutaj dalej nie widzę, ale ewidentnie poleciał w tę stronę, bo przynajmniej tak na razie ślady kierują. No do, dobra, słuchajcie, znowu nam się plany zmieniają. Dzisiaj chciałem oswoić hipogryfa, ale... Eee, z tym trzeba będzie poczekać. Najpierw muszę znaleźć moje smoki. O, są kolejne ślady, chwila. Są kolejne ślady. Łatka. O, od razu mnie... Dobra. I są tu gdzieś jakieś kolejne? Kurde, tutaj w tych kwiatkach może być ciężko cokolwiek znaleźć. Łatka. O nie, to nie będzie proste. Co, zgubiłaś trop? Czekaj, nie no, wróć. Może tu coś będzie jednak. O, jest! Są, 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 dobra. Czyli poleciały ewidentnie w tę stronę. Ale jestem ciekaw, czemu, halo. Jest tam coś dalej? Kurde, nie widzę. Łatka, lecimy dalej. Zobaczymy, gdzie to nas cholera doprowadzi. Eee, mam nadzieję tylko, że nic im nie jest, no. Za każdym razem coś się dzieje z moimi smokami. To jest po prostu już przesada maleńka. Jak mam być szczery. Tu nic więcej nie ma, na serio? O! To jest nasz oszołomostrach. Przynajmniej, przynajmniej on, kurde, ten. Nie ma tego drugiego, bo znowu by, by była jakaś jadka albo coś. A tego też nie chcę. Są tu jakieś kolejne ślady w ogóle? Bo też tak przez chwilę O, co? Aha, nie, to moja arka. Łatka, nie strzelę. Wiem, że też jesteś zdenerwowana. No ale smoki albo sobie normalnie wyleciały, albo ktoś mi je ukradł, ale nikogo tutaj przecież nie, nie widziałem, a smoki takie duże nie powinny wejść do domu, a co zwłaszcza z niego wyjść. Masz tu, Łatka, coś, cokolwiek? Czekaj, wzbijmy się w powietrze. Znaczy, <laughs> już jesteśmy w powietrzu, ale gdzieś wyżej. Okej, i teraz na minimum prędkości. Czekaj, Łatka. Łatka, dobra. O, są jakieś ślady. Czekaj. Nie! Łatka! U, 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 nie, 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 nie. O, Łatka! O! Ale mnie teraz przestraszyłaś. Ty mnie tak zrzuciłaś teraz? Serio? Kurde, teraz nie wiem, gdzie to było. Czekaj, zbij się w powietrze. Gdzie to teraz było? To było gdzieś... O, dobra, widzę, widzę, widzę. Szybko przyspiesz. Matko, nie zrzucaj mnie tak więcej. Masz, najedz się, jest. Jesteś głodna, prawda? No właśnie. Masakra, dobra. A, pewnie teraz poszli, poleciały w tę stronę, albo poszły w sumie. One nie mają nóg, więc one się prędzej by pełzły albo coś. O! Na tej górze tam. O właśnie, tam Łatka, gdzie strzelasz. Na tej górze jest kolejny znak. A, mam nadzieję tylko, że nic im nie jest, bo albo... A może to jest krew? A co jeśli moje smoki są ranne? No po co był... Chyba że właśnie ktoś serio je porwał. Łatka. Dobra, tu jest... Tu jest kolejny znak. Czekaj, zatrzymmy się przy nim. Jest tu coś? Obwąchaj to jakoś. O, złapałaś trop. O, jest, są! Kolejny, kolejny znak, ale dobra, mamy je. Są wszystkie? Chyba tak. Halo? O, cześć smoki. Czekaj, Łatka, ląduj, ląduj. O, dobra, chodź, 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 chodź. Zaraz. Ile was tu jest? Was tu jest... Dobra, wy jesteście moje, prawda? Tak, wy jesteście moje. Zaraz, co tu robi kolejny krzykozgon? Łatka, czekaj. Halo, smoki. Chwileczkę. Cześć, jeste-, wy jesteście moje, macie. Zjedzcie sobie, proszę bardzo. Smoczki, ale co wy tu robicie? Halo, Łatka, ty wiesz coś może... Ej, tu jest jeszcze jeden. Czy nie? Wydaje mi... Nie, no jest tu jeszcze jeden. Halo? Zaraz, co wy... Co wy, kurde, chcecie stąd? Co wy chcecie od moich smoków? W sensie... Dobra, was jest więcej, więc ja nawet nie chcę się z wami bić albo coś. Ale o co chodzi, Łatka? Nie, no to jest... Kurde, wygląda jakby to była rodzina albo coś. Co wy, przylecieliście ich odwiedzić, czy jak? Bo jakby nie rozumiem. Smoki. Zaraz, chwileczkę. Wejdę na ciebie. Mogę na ciebie wejść? O, mogę, dobra. Więc teraz tak. Eee, co, cze, co ty? Dobra, no co, co? Ale co ty mi, co ty mi poka-, co ty mi chcesz pokazać? Zaraz.
No co? Czemu mnie zrzu- No zrzucił mnie jeszcze, halo. O co chodzi? Że co? Że to jest wasza rodzina? No ja rozumiem, co mamy ich przygarnąć? Masz. Chcesz jedzonko? Chcesz jedzonko. Tego jednego też jeszcze nakarmię w sumie. Ale dobra, są rodziną. Dalej nie rozumiem w takim razie, co, co ten mój smok ode mnie chce. Co wy, kurde... Nie, no nie gadajcie, że wy z, nie, z nimi chcecie odlecieć. No to nie wygląda, jakby to było spotkanie tak o i zaraz wracają. Wy tu już kilka godzin chyba jesteście. Nie no, a ty? Chwileczkę, jak wejdę na ciebie, to co? Nie no. Nie mów mi... Hal... Ła, no... A ła, jeszcze mnie zrzucił. Znaczy, rzuciła w sumie. No wy serio chcecie z nimi lecieć jakoś? O, łatka, chodź, czekaj. Wróć. Nie, no nie lećcie z nimi, przecież... No, jesteście... No w sumie nie jesteście moje, no. Macie prawo odlecieć. No ale... Hmm. No dobra, no to macie tutaj chociaż rybki na drogę albo coś. Czekaj, tutaj też masz. Proszę bardzo. Ale wy serio chcecie odlecieć? No tęsknić będę, no nie będę ukrywał raczej. Smoczki. No dobrze. Słyszała, słyszałaś, Łatka, no. Znaczy, no, odlatują po prostu. No to trzymajcie się albo coś, no. Fajnie, że chociaż byliście ze mną przez ten cały, cały czas. Chwileczkę, Łatka. Wolniej, wolniej. Chcę być na ich poziomie, chwila. E, fajnie, że ze mną byliście przez ten cały, cały czas, no. Troszeczkę mi jest przykro, nie będę ukrywał. No ale życzę wam jak najlepiej, no. Chwileczkę. O, Łatka, czekaj. Łatka, góra, góra, góra. Chwileczkę, chcę pogłaskać jeszcze. No Łatka, czy ty, mo- czy ty możesz? O, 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 o. Dobra. No, to grzeczne smoki, to... No kurde, do wesołej drogi, no. Życzę wam jak najlepiej. Trzymajcie się, smoczki, papa. Dobra, Łatka, wracamy w takim razie. Ech, nie wiem, czy, czy dobrze zareagowałem, czy nie, no ciężko, ciężko mi powiedzieć, bo szczerze mówiąc, słuchajcie, tego się nie spodziewałem, no. Smoki ode mnie odlatują coraz częściej, najpierw mięta, teraz krzykozgony. Jeszcze no, taki jeden mój oszołomostrach, ale to on nie odleciał, on umarł po prostu. A to nie będę może o tym mówił lepiej. Wszystkie smoki nagle, znaczy nie, dobra, nie wszystkie, ale mam wrażenie, że smoki się troszeczkę zaczynają niepewnie przy mnie czuć, że, że jednak, no one ode mnie już powoli chcą odlatywać wszystkie. Ja nie wiem, czy, czy ja coś, słuchajcie, robię źle albo coś, nie wiem, dajcie na, znać w komentarzu, no. Smutno mi teraz. Tak serio, serio. Chwileczkę. Łatka, nie zawsze... O, dobra. Oczywiście, ty zawsze musisz mieć takie twarde lądowania. Masz. Chcesz jeszcze jedzonko? Masz. Proszę bardzo. Perła? Proszę bardzo.
Dobra. Robo, wróciłem! Cześć. Jezu, aha, chwileczkę. Czy ty jesteś głodny może, Robo? Proszę bardzo, dawno cię nie karmiłem. A nie, ty nie, ty nie chcesz, dobra. To cię nie będę w takim razie ee, karmił. Dobra, to tę krew tutaj pousuwamy, to to mi nie jest a, już tutaj potrzebne. No dobra, to się w takim razie miejsce zwolniło, no nie będę, nie, nie będę ukrywał. To jakie smoki tu możemy zabrać z powrotem? Chwileczkę. Robo? Robo, nie wychodź. Robo? Okej. Dobra. No to Draco i Franka weźmiemy z powrotem, no. <sighs> Co poradzić, takie życie. Frank, chodź tutaj. No słuchajcie, dzisiaj nic konkretnego nie zrobiliśmy, ale to też... Kurczę, no nie spodziewałem się czegoś takiego, no. Będę musiał sobie to przemyśleć wszystko co i jak. Może ja faktycznie robię coś źle? Frank, Draco, proszę bardzo. Robo, czy ty możesz usiąść chociaż raz? Robo. Robo, chodź tu. No nie chodź, po... Oni odpoczywają teraz, zejdź z nich, chodź tutaj. Robo. Robo, chodź tu, już. O, słuchasz się? Czy ty możesz usiąść chociaż raz? Proszę bardzo, jesteś głodny? Jesteś głodny? Nie jesteś głodny, dobra. Ty na razie chodź, bo ty, ty znaczy stu, siedź w sumie, ty za, często chodzisz po tym, po tym domu. A, nie wiem, może się zajmę tym wejściem na ten, ten dach albo coś. No dobra, słuchajcie, to w takim razie ja kończę ten odcinek. Dużo tutaj nie zrobiliśmy, no ale... No co poradzić, tego się nie spodziewałem, także trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Pamiętajcie, trzysta łapek w górę to kolejny odcinek już w czwartek, także mam nadzieję, mam nadzieję, że dobijecie. Trzymajcie się, pa pa.